Złoty wyraźnie tracił w ostatnich dniach. W efekcie euro zbliżyło się do poziomu cztery sześćdziesiąt. Dolar wyraźnie się wybił powyżej oporu na trzy osiemdziesiąt i te kilka groszy więcej jeszcze wzrósł. Natomiast to, co zwraca uwagę, to coraz bardziej napięta sytuacja na rynkach globalnych i ona rzutuje na sentyment wokół złotego, ale i też wokół walut naszego regionu, bo słaby był forint, korona czeska i też wokół walut rynków emerging markets. Oczywiście koronnym argumentem jest sytuacja na rynku długu w U S A, czyli dalsze wzrosty rentowności obligacji amerykańskich, które powodują, że ten kapitał wraca w stronę dolara. To dolar jest tą walutą, która jest głównym beneficjentem zamieszania obecnego na świecie. No i oczywiście pytania, co dalej, też się wiążą z tym, jak u nas inwestorzy będą podchodzić do takiego trochę rozbicia, jeżeli chodzi o komentarze prezesa Glapińskiego. Przypomnę, w piątek była wideokonferencja, na której szef N B W powiedział, że szanse na podwyżkę wynoszą zero, podczas kiedy dwa dni wcześniej poznaliśmy projekcje makroekonomiczne, z których wynika, że inflacja w ciągu najbliższych trzech lat będzie wahała się blisko górnego ograniczenia celu, co by sugerowało właśnie sugerowało jakąś taką większą asertywność, tak, jeżeli chodzi o jakieś ruchy na stopach procentowych. No i drugi wątek, który tutaj może być istotny, to oczywiście kwestia związana z sytuacją pandemiczną w kraju. Na razie jest ona względnie jeszcze stabilna, chociaż ja trochę się niepokoję o tą dynamikę zakażeń, która jest wysoka i która może prowadzić do sytuacji, w której coraz więcej województw będzie miało lockdown, więc to, to oczywiście też mogłoby nastroje zepsuć. No jeżeli chodzi o dane w kraju, to oczywiście ich nie ma. My będziemy zerkali na to, co się dzieje na świecie, czyli na to, co się dzieje właśnie z rentownościami obligacji amerykańskich i też będziemy patrzyli na informacje makroekonomiczne. Po pierwsze, inflacja konsumencka w U S A w środę i posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego w czwartek. I tutaj mam wrażenie, że jakiś przełom się może pojawić. Wcześniej Przypomnę, że członkowie E B C twierdzili, że tak werbalnie sugerowali, że będą próbowali jakoś kontrolować sytuację na rynku długu w Europie. Potem mieliśmy spekulacje, że to jednak jest tylko jakieś, jakieś, jakaś plotka. No i sądzę, że to posiedzenie czwartkowe być może pokaże, że Europejski Bank Centralny jest nadal optymistą, jeżeli chodzi o ożywienie gospodarki w, po wakacjach i to być może wesprze euro-dolara i, i w takim razie też by wsparło naszego złotego. Reasumując, nie wydaje mi się, żebyśmy mogli jakoś wyraźnie naruszyć barierę cztery sześćdziesiąt za euro. To jest taki poziom, gdzie, gdzie historycznie rynek zawracał i, i podobnie myślę, że może być teraz.